Dzisiaj będę z całym składem, z Szymkiem i Radkiem. Przywitajcie się. Gdzie jesteście? A no tak, to nie tutaj. Pokażemy dziś rzecz mojego kolegi. Zawał totalny! Idę stąd.
Alex! Nie nagrywasz to samochodziku, dawaj!
Pa, nazywam ten film Zawał totalny.
Totalny.
Nie, dobra, przechodzimy do głównej części tego odcinka.
Czyli w samochodziku.
Czyli do Radka i jego samochodzika. Brawo!
Brawo w samochodziku.
Radio Z! Brawo, wygrałeś milion, bo masz taki ładny samochodzik. Oklaski dla pana Radka.
A ja myślałam na początku, że to jest mikrofon.
Ej, dobra! Tym razem petarda!
A po co ty tak to rzucasz?
Potem był jak
Szymek będzie testował, jak to samo skręca i ewentualnie wpadnie do jeziorka.
O no, Radek, możesz już rzucać do jeziorka, jakbyś chciał.
Nie, ty Szymek to testujesz i jest szansa, że wpadniesz do jeziorka.
Ja sobie pojadę na mojej wypasionej furze. Narka!
To lepiej będzie się nazywać beka.
Au!
Rolka! Dodam to do playlisty ze śmiesznymi filmami.
Narka!
Oj, dodam.
Narka!
Dobra, nie istnieje taka playlista na moim kanale.
Umiem jechać ty.
Umiesz z tym jechać, no to fajnie.
No super. Poczekaj, daj na chwilę, daj na chwilę. Ja tylko coś widzom pokażę.
Radek, nie odda swojej zdobyczy.
Odsuń się hulajnogę i przejmij kamerę.
A po co znowu?
Poleciało!
Fajnie! Dawaj. Dawaj.
Stacja!
Ju! Zygzak McQueen normalnie.
Dobra! Jeszcze daj petardę!
Zygzak McQueen. To będzie tyle z tego krótkiego odcinka. 2 minuty i 9 sekund. Pa!